Kocham cię najbardziej na świecie, mamuś, tymi słowami Elżbieta Romanowska żegnała ukochaną matkę. Tragedia, która poruszyła tysiące serc. Początek 2025 roku przyniósł falę bólu i żałoby. Odeszło wielu znanych i kochanych, papież Franciszek, Tomasz Jakubiak, DJ Hazel, a także Sonia Szklanowska. Wśród osobistych dramatów, które zalały sieć falą współczucia, szczególnie mocno wybrzmiał jeden ten, który dotknął Elżbietę Romanowską. Aktorka, znana z ról pełnych energii i ciepła, przeżyła stratę najdotkliwszą, śmierć mamy. Jeszcze kilka tygodni wcześniej prosiła fanów o pozytywną energię, wsparcie i modlitwę. W emocjonalnym wpisie ujawniła, że jej mama staczą najważniejszą walkę życia, walkę na stole operacyjnym, w otoczeniu lekarzy, których nazywała aniołami w fartuchach. Jeśli mogę was prosić, wyślijcie w ich kierunku pozytywną energię, pomódlcie się lub pomyślcie o nich przez chwilę z intencją, będzie dobrze. Pisała Romanowska. Te słowa były wołaniem córki, która nie chciała się jeszcze żegnać. Niestety, los nie był łaskawy. 3 czerwca Elżbieta Romanowska podzieliła się w mediach społecznościowych wiadomością, która złamała serca jej fanów, jej mama zmarła. Do wpisu dołączyła zdjęcie kobiety, krótki podpis, Mamuś. Królowa kwiatów i sernika. Spoczywaj w pokoju oraz czarną planszę symbolizującą żałobę. Obok złamane serca. Tę więź znał każdy, kto obserwował aktorkę. Elżbieta wielokrotnie mówiła o tym, jak blisko była z mamą, jak wiele jej zawdzięcza. Nie były to tylko słowa, to były czyny, wspólne chwile, wspólne marzenia. Jednym z nich była podróż, którą miały odbyć razem. Niestety zdrowie pokrzyżowało plany. https://ocdn.eu pulskms transforms 1 f zvk 9 kturs 8 1 wrchmow motkwy za 5 k za 3 g 2 2 f h m t k 4 ms 5 q g t k mas 0 f 3 m 0 ds 5 x fam d kiasklów spauch mach mam 8 MW w dniu matki Romanowska opublikowała zdjęcie kwiatów z podpisem. Dziś miały być bilety na naszą kolejną podróż, kolacja w fajnej knajpce. Są twoje ukochane kwiaty i trzymacie cię za rękę. Tylko tyle, a dla mnie aż tyle. Kocham cię najbardziej na świecie, mamuś. Wpis poruszył tysiące. Pod zdjęciem natychmiast pojawiły się kondolencje, słowa wsparcia, wyrazy współczucia. Fani dziękowali aktorce za szczerość, za to, że podzieliła się tak bolesną częścią swojego życia. Jesteśmy z tobą, ogromne współczucie. Twoja mama była dumna, to tylko niektóre z setek komentarzy. Śmierć mamy Elżbiety Romanowskiej przypomniała wielu osobom, jak kruche są więzi, jak szybko wszystko może się zmienić. Ukochana osoba, z którą jeszcze wczoraj planowało się wakacje, dziś pozostaje tylko w sercu, we wspomnieniach, na zdjęciach.
Romanowska nie zabiegała o sensację. Dzieliła się żalem, który był prawdziwy. W tym wpisie nie było patosu, była autentyczna miłość i niewyobrażalna strata. Internauci docenili jej odwagę i prawdę. Dla wielu z nich jej historia stała się impulsem, by zadzwonić do mamy, przytulić, powiedzieć kocham. Niech ta historia będzie przypomnieniem, by nie odkładać miłości na jutro. Jeśli ta opowieść poruszyła Twoje serce, zostaw komentarz, podziel się wsparciem i zasubskrybuj nasz kanał. Czasem jedno słowo potrafi uleczyć czyjś ból.